Dzisiaj w nocy też przywozili.
Dzisiaj w nocy też
Bo było słychać.
Co tego nie wiadomo, ale jak twierdzą mieszkańcy, odpady zwożone są w ogromnych ilościach.
Jest to z góry zrzucane i 30 metrów z góry na dół zrzucane, spychane i następnie, jak jakieś są niebezpieczne odpady, przysypywane cienką warstwą ziemi i następna warstwa i znowu przysypywana cienką warstwą ziemi.
Oto zdjęcia zrobione w lutym ubiegłego roku. 70 beczek zawierających odpady niebezpieczne, rozpuszczalniki i lakiery. Jednak od tamtego czasu kursują tu ciężkie samochody. Według mieszkańców również wyładowane prawdopodobnie szkodliwymi substancjami.
Zwożone są tutaj odpady z oczyszczalni ścieków, odpady stałe. Odpady stałe. Bywają takie dni, że jest to 10, 20, 30 samochodów o ładowności przynajmniej 25 ton.
Co tu się teraz składuje, na razie nie wiadomo. Po zgłoszeniach mieszkańców prokuratura zajęła się sprawą nie tylko tych beczek, ale również nowych odpadów, które mimo zakazów nadal tu trafiają.
Na ten moment trwa zbieranie dokumentacji dotyczącej materiałów, które trafiły na teren rekultywowany, a w dalszej kolejności pojawi się konieczność oceny ich przez biegłych co do ich niebezpieczeństwa ewentualnie dla środowiska.
Trafiał tu również fluorek wapnia, bardzo niebezpieczny dla zdrowia i życia.
Badania wód podziemnych ostatnio wykonane w styczniu bieżącego roku nie wykazały jeszcze wpływu składowiska, co nie oznacza, że takiego potencjalnego zagrożenia nie ma. Migracja zanieczyszczeń może tam trwać nawet do kilku lat.
Ludzie słabną po prostu, bo czuć to jakiś odór azotu, amoniaku, ludzie się krztuszą, przeważnie ci starsi ludzie, starsi mieszkańcy, jak również boimy się bardzo o własne dzieci. Nie wiemy po prostu, co to jest, jak to jest niebezpieczne.
I mają już dość. Wysypisko znajduje się zaledwie kilkaset metrów od ich domów. Mieszkańcy o problemie informują wszystkie służby. Od lat bezskutecznie. Wcześniej prosili również firmę, która jest właścicielem terenu, aby w sprawie odpadów w końcu zainterweniowała.
Znalazły się na terenie, ponieważ one zostały dowiezione jako kompozyt, nie jako odpad, tylko jako kompozyt, który był, można stosować tak samo, jakby pan piasek dowiózł na własną działkę.
Za niewłaściwe korzystanie nawet z własnej działki zazwyczaj czekają kary. Dlatego nieudolnie w sprawie interweniuje również miasto, wydając decyzję o usunięciu odpadów przez administratora.
Bywa tak, że do niektórych kwestii sąd administracyjny czy samorządowe kolegium odwoławcze się przychyla. Następuje wtedy ponowne rozpatrzenie decyzji, uzupełniamy braki i wydajemy kolejną decyzję, która tych wad nie ma.
I tak od 2 lat. Alicja Waliszewska, Silesia Informacje.